Dopuszczenie elektrycznych hulajnóg do jazdy po jezdni na analogicznych zasadach, jak mogą to robić rowerzyści. Taki temat pojawi się jutro w Sejmie. Konkretnie Komisja do spraw Petycji rozpatrzy petycję w tej sprawie wniesioną przez fundację o nazwie Cyberkompleks.
Electrical. Ogólnopolskie Centrum Serwisowe i salon z lekkimi pojazdami elektrycznymi.
Partnerem jest Velofy kropka P L. Ubezpieczenia dla elektrycznych rowerów i hulajnóg.
Choć z legislacyjnego punktu widzenia jest to wydarzenie małej rangi, bo petycję może wnosić w zasadzie każdy, to sam temat jest dla bardzo wielu użytkowników bardzo ważny, co było widać zresztą w naszych własnych badaniach przeprowadzanych na potrzeby raportu Jeźdźcy dwa tysiące dwadzieścia cztery. Obecne przepisy powodują, że kierujący hulajnogą, chcąc jechać zgodnie z przepisami, musi w wielu miejscach, w zależności od zmieniającego się często układu drogi, co chwilę przeskakiwać między drogą rowerową, chodnikiem a jezdnią, po której wolno mu jechać tylko wtedy, gdy jest tam ograniczenie do trzydziestu kilometrów na godzinę. A nierzadko, gdy brakuje drogi rowerowej i chodnika, a na jezdni jest dopuszczalna wyższa prędkość, na przykład pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, w ogóle nie ma jak jechać dalej zgodnie z przepisami. Rowerzysta kontynuuje wtedy jazdę jezdnią, a hulajnogista musi się teleportować. Autorzy petycji zwracają uwagę na oczywiste zagrożenia związane z tymi manewrami. A od siebie dodam, że zmiana tych przepisów dodatkowo odciążyłaby częściowo od hulajnóg chodniki. Nie będę Was jednak oszukiwał, szanse na to, że sejmowa komisja uwzględni tę petycję i nada jej jakiś bieg, są mikroskopijne, tym bardziej, że już została zaopiniowana negatywnie. Mimo to, z uwagi na rangę samego tematu, pociągniemy go zaraz po posiedzeniu na serwisie smart ride kropka p l, a nieco później pewnie także na kanale. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.